Wyczytałam taką rzecz, że jak nie ma się ubezpieczenia zdrowotnego takiego państwowego, to można sobie zrobić test na COVID i wziąć go na raty. I to jest taka w sumie niesamowita przygoda, prawda, wtedy, bo spłacasz, bo też najgorzej jest, jak masz wynik negatywny, prawda, bo spłacasz coś przez 12 miesięcy na przykład, a tego nie masz i jeszcze się cieszysz. Stwierdziłam, że trochę bardziej zagłębię się w rozwój osobisty. No i zaczęłam czytać różne cytaty motywacyjne. Pierwszy był na kubku. Było napisane: nieważne jak i skąd wieje wiatr, ważne jak ustawisz żagle. Już tak miałam wypłynąć na szerokie wody życia, ale w pewnym momencie sobie uświadomiłam, że Paulina, k***a, nie jesteś statkiem. No i tak sobie stoję w porcie. Ale przeczytałam też inny cytat motywacyjny. Za każdym człowiekiem sukcesu stoi inny człowiek sukcesu. I tak spojrzałam za siebie i zrozumiałam, że dlatego za mną nikogo nie ma. Słuchajcie, ja jestem z Białegostoku, to jest takie miasto w Polsce, chociaż trochę się wydaje, że na Białorusi, ale jednak w Polsce. I muszę wam powiedzieć, że w Białymstoku jest jedna droga do kariery, nazywa się S8 i prowadzi do Warszawy. Jak tak sobie jeżdżę po Polsce, to widzę różne takie hasła reklamowe, takie napisy. I ostatnio jak jechałam, to widziałam, że jest coś takiego podłogi z charakterem. I tak sobie pomyślałam, że co za czasy, że ludzie pizdy, a podłogi z charakterem. Ale to też mi się wydaje tylko wtedy, jeśli ktoś je wcześniej ułoży. Też jeszcze przed pandemią było tak, że jeździliśmy na SOR, bo nam nogę urwało albo był jakiś ból nie do przeskoczenia. I tam dużo takich niepotrzebnych emocji, że to tyle trwa, że kolejki, że dlaczego tak długo. A ja chciałabym zauważyć, że te SOR-y to one już w nazwie przepraszają. No i też miałam taką sytuację ostatnio, że pojechałam holenderskim rowerem do niemieckiego sklepu, żeby kupić rzymskie pomidory z Hiszpanii. No i usłyszałam tam takie polskie, może być bez grosika. I już wiedziałam, że Polska się nie ugnie pod zachodnimi wpływami. Nie za szybko? No, bo ja czuję, że wiem.